Oświatowe, które przygotowały tu mnóstwo słodkości.
Znajdujemy się w Piławie Górnej, przed naszą halą sportową, w bezpośredniej bliskości szkoły podstawowej. To jest takie nasze już stałe miejsce, w którym organizujemy jarmarki i wielkanocne, i bożonarodzeniowe. Dzisiaj właśnie połączone, można powiedzieć, dwie imprezy, bo obchodzimy Dzień Świętego Mikołaja i oczywiście Mikołaj dzisiaj króluje wśród dzieci, roznosi prezenty, ale również mamy już nasz tradycyjny, typowy jarmark przed świętami Bożego Narodzenia. A więc dla każdego coś dobrego i dla dzieci, dla młodzieży, dla starszych, również i dla seniorów. Tutaj wiele różnego rodzaju funkcji dzisiaj łączymy podczas tego dnia. Wiadomo, tradycja wielowiekowa, można powiedzieć, nie tylko w Polsce, ale w całej Europie. Te pikniki, jarmarki są już odwieczną tradycją. No, również aspekty kulturalne, będą występy artystyczne naszych dzieci z przedszkola, ze szkoły, z ośrodka szkolno-wychowawczego. Nasi starsi artyści tutaj wystąpią, nasze zespoły ludowe. No i oczywiście wielki aspekt kulinarny. Można dobrze zjeść, stoiska z gotowym jedzeniem, ale również świetnie można się zaopatrzyć na święta Bożego Narodzenia i nie tylko, w ozdoby świąteczne, w zapasy, w wyroby kulinarne miejscowych właśnie rzemieślników, rękodzieło. Jest dużo różnego rodzaju właśnie takich rzeczy.
Samorząd Piławy Górnej aktywnie włączył się w dzisiejsze świętowanie jarmark w Piławie Górnej połączony z Mikołajkami w ramach Stowarzyszenia OBS. Tutaj nasze stoisko jest dostępne dla Państwa, ale także wiele innych stoisk. Mieszkańcy bardzo zaangażowali się w dzisiejsze wydarzenie. Mamy troszkę nowości. Myślę, że nasze dzisiejsze wydarzenie wzbogacone o bardzo bogate animacje dla dzieci spotka się z bardzo dobrym, ciepłym odbiorem przez mieszkańców.
Jarmark ma formułę taką specjalną, łączoną. Część stoisk tutaj, część aktywności odbywa się na placu, na dworze. To, co może, powiedzmy, zabrudzić podłogę czy grozi pożarem, to jest tutaj na zewnątrz. Natomiast spokojniejsze aktywności są w środku, w hali sportowej. Tam troszkę przyjemniej, troszkę cieplej, na pewno więcej wystawców w związku z tym zgłosiło swój akces, publiczność dopisuje. Zaczynamy dopiero, ale już tutaj widzę, że duże rzesze naszych mieszkańców, ale nie tylko, również i gości przychodzą. Już widać chęć do integrowania się. Młodsi, starsi, rozmowy, wzajemne spożywanie potraw, stoliki powoli zaczynają być zajmowane. No naprawdę fajny dzień dla całej społeczności. To jest to, o co chodzi. Spotkanie, rozmowa z drugim człowiekiem, podzielenie się swoimi myślami, no i oczekiwanie już tej atmosfery, którą już tutaj widzimy, zaczynamy ją chłonąć. Ona będzie funkcjonowała przez cały grudzień, aż do święta Bożego Narodzenia. Właśnie to uroczyste takie doznanie, ta magia, na którą czekamy.
Myślę, że magia Świąt Bożego Narodzenia i ten grudzień jest takim niezwykłym momentem dla każdego z nas. Wiele ciepła w naszych domach i chcemy jakby spotykać się, chcemy wspólnie ze społecznością świętować i spędzać wspólnie czas właśnie na tego typu wydarzeniach, których jest bardzo wiele w naszym powiecie. Trzeba przyznać i pochwalić, że w naszym mieście jest wiele talentów kulinarnych, ale także niesamowita manufaktura, jeżeli chodzi o rękodzieło i to właśnie wszystko dzisiaj zarówno dla ciała, dla kubków smakowych, ale także jak i dla oczu, aby podziwiać te piękne stroiki, piękne ozdoby na Państwa choinkach i stołach bożonarodzeniowych. Właśnie je tutaj dzisiaj możecie zakupić.
Życzę wszystkim mieszkańcom Piławy Górnej oraz wszystkim gościom, którzy do nas zawitali z całego regionu, dzisiejszego udanego dnia, dobrego pikniku. Życzę właśnie tych okazji na spróbowanie wszystkiego, zaopatrzenie się. No i oczywiście już życzę bardzo dobrych świąt, szczęśliwego nowego roku, żebyśmy ten wspaniały okres, jak to zawsze się czeka, spędzili z rodziną w spokojnej atmosferze, żebyśmy spędzili właśnie w taki sposób, w jaki lubimy i żeby to był czas refleksji, odpoczynku i wszystkiego tego Państwu życzę.
Myślę, że nasze wydarzenia i atrakcje w mieście przyciągają wielu gości również z zewnątrz, nie tylko samych mieszkańców Piławy Górnej, co nas bardzo cieszy. Proszę pamiętać, żeby zrobić sobie zdjęcie z przepięknymi skrzydłami anioła, które w tego roku goszczą również na naszym jarmarku. Dopiero rozpoczynamy nasz jarmark, mieszkańcy przybywają i szykuje się znakomita zabawa. W imieniu swoim, Rady Miejskiej, Piławskiego Samorządu, szanowni mieszkańcy Piławy Górnej, życzę Wam wspaniałych, rodzinnych, ciepłych świąt Bożego Narodzenia. Niech Wam się darzy, niech Wam się szczęści. Wszystkiego najlepszego.